Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamaz, a w tym odcinku zobaczymy sobie bitwę, w której udało mi się zmarkować 50 TP Resilienta na 100%. Jak widać, jest ono tutaj i wbiłem tutaj tyle, zagrałem taką bitwę, w której nie spodziewałem się, że wbiję właśnie to 100%, bo brakowało 0,7, a umówmy się, 0,7 na tym procencie przed 100, no to trzeba naprawdę zrobić bardzo dużo, bo tam wymagania to 3400 około chyba, może no coś około 3400. Jeśli chodzi... Nie mogę pokazać podsumowania, bo nie chcę spoilerować tej bitwy, bo tak jak właśnie tutaj w polskim poprzedniku, ostatnia bitwa, w której markuję czołg na 100%, była najlepszą bitwą, tak jak w tym. I jedyny spoiler, jaki dam, to to, że była lepsza od tej właśnie na tym tutaj standardowym prototypie, także zapraszam serdecznie do obejrzenia powtórki, a na końcu pokażemy właśnie podsumowanie z bitwy oraz z garażu. No więc jesteśmy już w powtóreczce, jak widać mamy tutaj muranówkę, czyli murowankę, tak jak ostatnio na K91 w zasadzie. Wybrałem tutaj zestaw, mam dwa zestawy, jeden to wentylacja, dosyłacz oraz stabilizator, natomiast drugi to stabilizator, dosyłacz oraz HP. Ja wziąłem tutaj z wentylacją, bo wiedziałem, że może coś na daleko będę strzelał, coś może spotowo, w czymś się może ta wentylacja przydać. No i na początku chciałem sobie tutaj podjechać do tego krzaczka. Mamy trzy lighty, z czego dwa cokolwiek próbowały robić. Mówię, może będzie właśnie w co tutaj strzelić. No niestety na prawo tam w te lighty nie za bardzo jest jak strzelić. No i czekam, czekam. Chciałem zobaczyć, gdzie te hateki w większości pojadą oraz cała reszta. Tutaj widziałem już, że oni raczej nic agresywnie nie zajmują, więc decyduję się podjechać delikatnie tutaj na góreczkę. Tutaj strzał marzenie, liczyłem, że może wejdzie. Niestety było blisko, ale trochę zabrakło. Tak jak mówiłem, przed tą bitwą brakowało mi około 0,7, z czego wymagania na czołg, to jak tutaj widzimy, są 3430, więc myślę, że musiałem zrobić tak 5,5 tysiąca. Zresztą wiem, w której pestce, którą pestką to wbiłem, także być może to skontrolujemy, jeśli nie zapomnę. Mam nadzieję, że nie zapomnę. No i tutaj jak widać Jakaś farma się załączyła, bo przeciwnicy tutaj po prostu bokiem sobie stali. Ten typ nawet nie próbował strzelać za bardzo. No i na liczniku już jest 1800, z czego to jest naprawdę tutaj dobrze się wszystko zapowiadało i liczyłem, że to jest dopiero początek. Teraz ładnie udało się dać traczka. Gram tutaj, jak widać, na full goldzie. Pociski, wiadomo, 440 alfy, 245 penetracji na goldzie i 1260 prędkość pocisku. Prędkość jest w porządku, niestety są one dosyć mało penetracji mają te pociski, jak na HTK na tym tierze, ale nic się nie poradzi. Na to trzeba tak z tym jakoś walczyć i grać. Na ósemkach jest git, gorzej już na dziewiątkach i dziesiątkach. Czasem tej penetracji brakuje. Na AP mamy 218, więc w zasadzie to 27 różnicy jest tylko. No tyle, że są szybsze te pociski o 250. No i haeczki 560 uszkodzeń oraz 70 penetracji, 1000 prędkość pocisku, czyli naprawdę dobre haeki. Tymczasem miałem już 3,5 tysiąca, także wychodzę tutaj z biegłością na 0 aktualnie. No i czekam, co tu się dalej mi pojawi. Istotny jest fakt, że robię to wszystko za free praktycznie, więc bardzo, bardzo przyjemnie. Teraz tutaj, jak widać, Skorpion się jeszcze pojawił, dlatego chciałem trochę coś tu zblindować ich. Najpierw tego Skorpiona. Natomiast no, to czy się coś udało tutaj zblindować, to sobie powiemy na koniec bitwy. W mojej taktyce póki co nic się tutaj nie zmienia, dopóki były tam po lewej stronie czołgi, ten AMX żył oraz tam te 53 TP i Skorpion tam graje na close, no to ja nie decydowałem się podjeżdżać. Cały czas skądś tam strzela. Niestety mi jest ciężko wyczaić do końca, gdzie on tam może być. Aktualnie zginął AMX, więc ja decyduję się na podjazd. Albo w zasadzie jeszcze się nie decyduję na podjazd. Jeszcze chyba chciałem spróbować dać tego Polaka, bo jak widać on tutaj pikuje i jest taka możliwość. Udało się 460 damage'a, mamy już 4000 na liczniku. Jak widać wynik 4-5 i mamy 1500 przewagi. Aczkolwiek mamy całą jedną stronę w plecy i istniała teraz opcja, że oni podjadą od środka, od tej strony i będą nas po prostu strzelać w bok, w plecy, dlatego ja chciałem jak najszybciej tę stronę możliwie wyczyścić, czyli tutaj właśnie tego Polaka przestrzelić oraz prototypa. Jak widać, nasi sobie z prototypem poradzili. Natomiast ja tutaj chciałem szybkim strzałem tego 50TP prototypa dobić, ale niestety się to nie udało. Na szczęście nasi sobie poradzili. Teraz może delikatnie przyspieszę, bo tutaj próbujemy wymusić na przeciwnikach to, żeby przyjechali jak najszybciej. Niestety oni tak się dosyć ociągali. Teraz tutaj LTTB niby coś próbuje podjeżdżać, no chyba spotnął naszego typa. I to by było na tyle, dlatego ja decyduję się podjechać pod tego LTTB. Widzę, że jest on na dwa strzały, dostał od czegoś szczęśliwie dla mnie. No i jak widać, on mi tutaj przepikował zdecydowanie. Dostałem jeszcze pestkę po traku. Szkoda, że on ją dał, bo tak to bym miał więcej damage'a. Ale nic. No i dobijamy sobie <clears throat> LTTB. Widzimy, że tu jeszcze Chrysler jest na full HP. <clears throat> No i nie spodziewałem się tego. Aczkolwiek on wyjechał po prostu i mnie raszuje. W tym momencie chyba jeszcze brakowało dwóch pestek. Mamy jedną. Jeśli dobrze pamiętam, to dam jeszcze w niego jedną. To jak widać dobrze przekontowałem. I jednego, i drugiego. Od tyłu się odbija light i w tym momencie właśnie było wbite 100%, zwłaszcza że jeszcze trochę po spocie nam wpadło, no, aczkolwiek po tym spocie, nie no, trochę się tak doliczyło, także tak to wygląda. No i mamy 5700 na liczniku oraz 1000 do spota, a zostało jeszcze 4,5 tysiąca damage'a. Jak widać tutaj trochę szczęścia, bo ten Forest Spirit daje mi za 0 te pestki. Siadła pestka w Elca. Jest on na jeden dobry strzał. Teraz może delikatnie przyspieszę. Chciałem jak najbardziej właśnie podkrócić tutaj do tych TD-ków. Wiedziałem, że nie za bardzo będzie je jak spotnąć. Aczkolwiek no liczyłem, że jakoś to się uda. Kluczem do sukcesu było tutaj zdjęcie Elca. Natomiast no nie było to proste. Ja tutaj zdecydowałem się chwilę poczekać, dlatego chwilowo przyspieszę sobie tutaj. Zostaje 6 minut, a to jeszcze nie jest takie oczywiste, że my tę bitwę po prostu wygramy.
Pokazuje tu się niby coś Skoda, ale bardzo delikatnie. Pokazał się również Forest Spirit. No i ja teraz ryzykuję, ale ze względu na to, że mam 1200 HP, no to mogę sobie na to pozwolić prawie. Niestety przypłacam to pestką od Su. Ładuję szybko HEK. No jak widać siadło tutaj 400, 498. No trochę mało, nie powiem, bo 560 jest alfy. No ale wiem też, gdzie jest teraz drugi <clears throat> Forest Spirit. No i niestety on mi dał pestkę. Obydwoje strzelają z hitów. Ja tutaj dałem z HEK. Ten zginął, więc wiedziałem, że się mogę cofnąć tutaj za to. I jak widać, on się budzi na 1100 HP, więc no, powiem tak, udało się akurat w niego pestkę dać. Tutaj typ oczywiście musiał mi zasłonić. Liczyłem, że on spikuje już wcześniej i się zatrzyma, bo miał już wcześniej strzał, ale no niestety. Także do tego wyniku możemy doliczyć jedną pestkę za 500, czyli mamy 7200. Przyspieszę sobie teraz delikatnie. Liczyłem, że ten Forest Spirit tam się spotnie. <clears throat> Jednakże, jak zaraz zobaczymy, no to on nam właśnie spotnął się, ale tam na góreczkach. Więc ja sobie dojeżdżam. Jak widać, przeciwnicy tutaj dobrze ograli naszego typa, który miał 1000 HP. Tutaj udaje się dać jedną pestkę. No i teraz jest wyścig po ostatniego Forest Spirita, to już sobie tutaj na pewno przyspieszymy. Zostało mu zaledwie 250 HP. Ja tutaj próbuję coś blindować, no bo nie chcę jednak, chciałbym go wygrać tę bitwę, a najlepiej go jeszcze zabić. Widać taki wynik damage'a, a jedynie 3 fragi mam, także ciekawie się to ułożyło. Ale na fragach mi tutaj nie zależało. No i dobrze, tu już sobie to zatrzymam, minuta 30 do końca. No i szczerze to spodziewałem się go gdzieś tutaj, w tych okolicach, ewentualnie w tych, że tam może stać i czekać na nas. Natomiast ja teraz dostaję spota. I nie wiedziałem, czy dostałem spota gdzieś tutaj stąd być może, ewentualnie stąd. No i właśnie tutaj się pokazał. Ja tu chciałem skupić do końca, natomiast SMV był szybszy. No i niestety mi się nie udało go tutaj zabić, ale bitwa wygrana. Tak jak mówiłem, 7700 tutaj, bo jedną pestkę trzeba doliczyć oraz 1100 mamy spota.
I chyba w zasadzie zarobiłem rekordową liczbę za dość kredytów za tę bitwę, bo miałem 199 500. Już nie będę tego pokazywał teraz na screenie, aczkolwiek potwierdzenie na przykład wyniku będziemy mogli zobaczyć zaraz w podsumowaniu w statystykach końcowych z pojazdu, do których się teraz przenosimy. Jesteśmy już w garażu z moim tutaj prototypem. Jak widać, jest on już tutaj rozebrany, załoga przerzucona na inny pojazd oraz tutaj moduły wyjęte, bo grałem tutaj na czerwonych, tak jak mówiłem. I raczej grałem na tym zestawie z goldowymi pociskami. Natomiast jeśli chodzi o liczbę bitew, to zagrałem na nim aż 170 bitew w porównaniu do tego starego prototypa, no tu mamy jedynie 110 i takie podsumowanie, tutaj miałem tę bitwę najlepszą 600, natomiast tutaj mamy 7700 i tam było 1800 z hakiem doświadczenia bazowego, więc właśnie to 2800 tutaj siadło w tej bitwie. Tutaj jak widać, no lepszy też jest wynik, mimo tego, że miałem tylko 3 fragi, także wydaje mi się, że 2-3 fragi więcej i 2K byłoby przekroczone. Jak widać, mamy tutaj 100%. No i tak to się tutaj prezentuje. 2900 średnich uszkodzeń oraz 600 spota. Wyciągnięte na 2900. Jak widać tutaj i lepszy spot, i lepsze średnie uszkodzenia, także na tym Polaku wcześniejszym, jak widać, grałem lepiej. No a też tak czułem właśnie, mimo że na tym są około 100 większe wymagania, no to gorzej mi tutaj szło i stąd właśnie tyle bitew. I tak to właśnie wygląda. Zatem mamy <clears throat> zmarkowane te trzy pojazdy na 100%. Zostaje jedynie 56 TP. Jak się tutaj na nim sprawa prezentuje. Jak widać, mamy 60, 96,5. Jednakże uważam, że to jest najgorszy z tych trzech pojazdów, dlatego no, na pewno zajmie to trochę. No ale co, no myślę, że kiedyś to się właśnie tutaj uda wbić. A tymczasem <clears throat> dzięki wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!